Witam Państwa serdecznie, Dariusz Wyczling w kolejnym odcinku PROCAM Alert, który dzisiaj będzie poświęcony zabiegom w fazie T2 w zbożach. Dla różnych gatunków jest to różny termin, w pszenicach na ogół liść flagowy, w bardzo intensywnych pszenżytach pewnie też, ale w jęczmieniu życie na ogół jest to kłoszenie lub krótko przed kłoszeniem, zwłaszcza w jęczmieniu. Proszę Państwa, znajdujemy się na mojej plantacji w gospodarstwie rodzinnym pszenżyta odmiany Ocean. Wygląda kapitalnie. Zachęcam Was do zasiewu. Będą ograniczone ilości dostępne tego materiału siewnego tej odmiany, ale ja jestem przekonany, że tu będzie wspaniały plon. Odmiana bardzo ładnie się wybroniła. Pleśni śniegowej prawie że nie było z wiosny, co było dużym problemem na północy Polski. Także fantastyczna odmiana, 6,5 zimotrwałość, co mówi samą za siebie. Proszę Państwa, ale przejdźmy do meritum. Na co winniśmy teraz zwrócić uwagę w tym czasie? Po pierwsze, zwróćcie uwagę, czy nie ma poprawek po zabiegach jesiennych herbicydowych, ponieważ sporo padało, było zimno, te chwasty nie uaktywniały się. Po ociepleniu, które mamy już od kilku dni, bardzo mocno mogą ruszyć. To jest ostatni moment do liścia flagowego, gdzie niektóre herbicydy możemy wykorzystać, tak jak na przykład biatlon, który ma szeroką rejestrację na chwasty dwuliścienne. Dawka oczywiście nie 40 gram, tylko bliżej 60, ponieważ chwasty są oczywiście większe. Można również wykorzystywać furoksypyry, które na zachodzie mają rejestrację w tym czasie, czy też tribenuron, który w Niemczech również jest stosowany w tym okresie, nawet też do zwalczania ostrożenia polnego. Proszę Państwa, co jeszcze? Bardzo wielu z Was zwlekało z zabiegami regulacyjnymi pokrój roślin, czyli stabilany, czyli modusy, tak zwane trineksapaki, były stosowane albo zbyt późno, albo w ogóle jeszcze i nie wiadomo, na co wielu z Państwa czeka. Były okna pogodowe, wielokrotnie o tym powtarzaliśmy w naszych odcinkach PROCAM, ale trzeba z nich korzystać, bo lepiej nawet jak troszeczkę zboże zareaguje, będzie minimalna fitotoksyczność, ale wróci szybko po ociepleniu, tak jak tu widzimy dzisiaj na mojej plantacji, do koloru, do dobrej kondycji. Jak przeczekamy temat. Regulatory wzrostu, najsłabsze ogniwo w całej technologii uprawy zbóż. Pamiętajcie o tym, tego nie da się poprawić tak jak chwasty, o których przed chwilą mówiłem. Na jednoliścienne warto rozważyć stosowanie jeszcze ewentualne aksjala, pinoksadenu, czy też pumy, czy też foxtrota. Proszę Państwa, co dalej? Regulacja łanu. Jeżeli ktoś tego nie zrobił, mamy drugie, trzecie kolanko na późnych siewach na północy Polski po kukurydzach. Jest to początek siania, było pierwsze kolanko, czyli część klientów robi zabiegi bądź się kończy. T1 to jest dobrze. Kto tego nie zrobił, jak najszybciej zrobić zabieg. Pytania są, czy stosować CCC, na przykład Stabilan, czy ten. Mówię, że tak. Tylko po co sam, tak? Jako dodatek jeszcze w fazie drugiego, trzeciego kolanka daje pewne efekty, ponieważ pogrubia źdźbło i poprawia nam, że tak powiem, stabilizację źdźbła. Zobaczcie Państwo na mojej plantacji, jak wygląda tutaj pszenżyto. Ono jest krótkosłome, ale było dwukrotnie skracane. Stabilan i potem po 7, nie, 9 dniach Trinexapac razem z fungicydami, kapitalny efekt. Proszę Państwa, co jeszcze? Na co jeszcze powinniśmy zwrócić uwagę? Oczywiście szkodniki, ponieważ Dzisiaj ich nie widać. Nie mamy preparatów działających interwencyjnie, zwłaszcza na mszyce w wysokich temperaturach. Tak były dimetoaty, na przykład B58, Rodan, Danadim. Tak? My musimy dzisiaj interweniować z pyretroidami, na przykład proalfa-cypermetrin. Jest to najlepszy temat. Rozważcie, jeżeli będzie duża gradacja mszyc, preparat Teppeki, aficyd typowy na mszycę w mieszaninie z pyretroidem, na przykład proalfon da kapitalne wyniki, zwłaszcza w wyższych temperaturach. Oczywiście Siltak, o którym wielokrotnie mówiliśmy, też świetne rozwiązanie, jeżeli chodzi o mszycę. Zachęcam Państwa do stosowania bez okresu karencji. Świetny preparat, pytajcie agronomów PROCAM o szczegóły. Przechodzimy do meritum. Fungicydy, faza T2. Kiedy? W jęczmieniu, bo będzie to najszybciej, tak? Moment wypuszczania ości, ponieważ wtedy mamy najlepszą efektywność, jeśli chodzi o ramularię. Ramularia, ogromne straty w plonach, podobnie jak plamistość siatkowa, ale dużo większe znaczenie gospodarcze w latach, kiedy gradacja jest duża, może ograniczyć plon o 50, nawet 60%. W zeszłym roku wycofany został chlorotalonil, największa broń przeciwko temu grzybowi. Co najlepiej działa? Fandango w mieszaninie z lenwiorem, mefentriflukanazol, świetny dodatek. Badania duńskie, mówiłem o tym na naszej konferencji, zachęcam do popatrzenia, przejrzenia naszych zaleceń ze zbóż, które są w internecie na PROCAM Alert, tam dowiecie się więcej. Ja tylko sygnalizuję. Dodatek folpetu Phoenixa, litr na hektar do tych kombinacji świetnie poprawiał w wynikach duńskich działania właśnie na tego grzyba patogenicznego, jakim jest ramularia. Wypuszczanie ości, właściwy termin. Proszę Państwa, żyto, bo mam od sąsiada tutaj, w tej chwili na północy jest liść flagowy, być może w innych rejonach kraju już zacznie się za chwilę kłosić. Natomiast u mnie pszenżyto na głównych pędach dopiero zaczyna wychodzić liść flagowy, tak, tu widzimy, a na bocznych jeszcze był schowany, musiałem go wypreparować, czyli pszenżyto jest kilka dni do tyłu, 4-5 dni. Żyto w normalnym układzie w połowie maja normalnie u nas się kłosiło. Dawne lata temu 20 maj było wykłoszone, w tym roku na pewno jeszcze nie będzie, tak? Na co zwrócić uwagę w życie, w pszenżycie? W życie głównie rdza, tak? Rynchosporioza też tam, gdzie sporo opadów padało, też może wystąpić lokalnie. Pszenżyto głównie rdze, ale też septorioza, kłosa i liści, jak również grzyby z rodzaju fuzarium. Kiedy zabiegi? W życie pełnia kłoszenia, półkłoszenia wierzchu do pełni wykłoszonego krótko przed kwitnieniem, żeby nie robić zabiegów w kwitnieniu. To najlepszy czas, lub jak zacznie pojawiać się rdza, jeżeli nie było zabiegów dobrych zrobionych w fazie T1. Pszenżyto, pełni wykształcone kłosy do początku kwitnienia. Jakie zabiegi? Tu bardzo podobne kombinacje. Fandango plus Buzz Ultra, jedno z najlepszych rozwiązań. Rdza, Septoria nodorum, jak również fuzariozy, zwłaszcza pszenżycie. Protendo Extra, świetny preparat. W życie może mniej. Ja plasuję go w pszenżytach i pszenicach. Tam spełnia świetne, tam daje świetny wzrost w inwestycji, ponieważ poszerza nam skuteczność o fuzarium, gdzie w życie nie jest to problem. Proszę Państwa, Co jeszcze? Oczywiście odżywianie dolistne. Proleaf Max 4.0 można wrzucić na liść flagowy, ale nie więcej jak 0,8 litra do 1 litra, nawet jest wskazany. Jest to napisane na etykiecie, ponieważ duża dawka miedzi w postaci chelatu w wyższych dawkach, jak 0,8 do 1 litra, może popalić nam plantację. Na pewno w pszenicach NHCa Delta świetne rozwiązanie poprawiające nam nie tylko plonowanie. W naszych doświadczeniach trzykrotne stosowanie delty po 2,5-3 litry 2 lata temu dawało wzrost plonu o 4 do 5 decyton, co jest świetnym wynikiem, ale też poprawa jakości o 1%, 0,7 do 1% zawartość białka, jak również wyrównanie masy 1000 ziaren. W brytyjskich wynikach widzieliście Tima Lehmana, rekordzistę byłego świata w plonowaniu pszenicy, jak również obecnego w rzepaku. On stosuje to kilkakrotnie w dawce 2,5 litra. Na przykład można łączyć to z Prolifem Max 0,8 do 1 litra. To tyle, jeżeli chodzi o nawożenie dolistne. Proszę Państwa, za chwilę przejdziemy do pszenicy. Musimy się przemieścić na plantację pszenicy na nasze poletka w Radostowie. Tak więc za momencik powiem o fungicydach w pszenicy. Szanowni Państwo, dotarliśmy do Zakładu Doświadczalnego Oceny Odmian w Radostowie w powiecie tczewskim. Jesteśmy na naszym doświadczeniu, gdzie oceniamy różne odmiany pszenicy ozimej. Zobaczmy, tutaj mamy Findusa, jest w fazie drugiego kolanka. Jak widzimy, ładnie skrócony. 10 dni temu był zabieg fungicydowy połączony z regulatorami odżywiania dolistnym, a tu jest pszenica Activus, która jest w trzecim, czwartym kolanku, dużo bardziej rozwinięta. Czyli zwracajmy uwagę na odmiany, zarówno przy skracaniu, jak również przy wykonywaniu zabiegów T2. Jedne mają większe czy znacznie szybsze tempo wzrostu. Proszę Państwa, na co zwrócić uwagę, kiedy robimy zabieg T2 w pszenicach? W pełni wykształcony liść flagowy. Po co? Po to, żeby ochronić trzy górne liście, które odpowiadają prawie 70% za potencjał plonowania właśnie pszenicy ozimej. W tym czasie dobrze je jesteśmy w stanie pokryć. Czym chronimy? Lenwior z kometem, o którym mówiłem wielokrotnie. Świetnym rozwiązaniem jest Praxor z Lenwiorem, czy też preparat Gigant, czy też Gigant z Lenwiorem. Mamy również specjalnie dla Państwa przygotowany tak zwany Fungipack, ale o szczegóły pytajcie agronomów firmy PROCAM. Nie zapominamy oczywiście o insektach, czyli jak mówiłem, Siltak, Tepeki, jeżeli chodzi o mszyce, plus proalfa cypermetryn, na przykład pryszczarek czy skrzypionki. Warto do tych zabiegów dokładać insektycydy, żeby potem nie mieć problemów. Zwłaszcza jak nadejdą wysokie temperatury. Pamiętajmy, że nie ma już dimetoatu, który skutecznie działał w takich warunkach. Proszę Państwa, czyli co? Komplet. Odżywianie do listy, na przykład Proleaf Max, może i 0,8 do litra, to co mówiłem wcześniej. Improver idealnie pasuje tutaj, jak również NHCa Delta. To wszystko, co chcieliśmy powiedzieć, jeżeli chodzi o zabiegi T2. Do zobaczenia.